Szymon Majewski przeżył chwilę grozy. Interweniowało pogotowie. Najadłem się strachu. Szymon Majewski, popularny komik i radiowiec, piętnastego sierpnia przeżył niecodzienną sytuację, która mogła zakończyć się groźnie dla jego zdrowia. Podczas występu w ramach swojego programu One Man Show pięćdziesięcioośmioletni artysta natknął się na nieoczekiwane przeszkody, gdy owad, bzyk, wpadł mu do gardła. Konieczna była interwencja pogotowia ratunkowego. Szymon Majewski, znany ze swojego poczucia humoru, w mediach społecznościowych żartobliwie opisał zdarzenie. Wyraził wdzięczność za umiejętności nabyte na treningach bokserskich, które pozwoliły mu szybko zareagować i uniknąć poważniejszych komplikacji. Najadłem się strachu. Strach nazywa się bzyk. dziesięć minut przed końcem One Man Show, owad bzyk, z nad jeziora, sterowany przez wrogie siły stand-uperów, wpadł mi do gardła. Tylko, dzięki refleksowi nabytemu na boksie, udało mi się go wypluć. Napisał komik na Facebooku. Szymon Majewski najadł się strachu podczas występu. Mimo żartobliwego podejścia do całej sytuacji zdarzenie okazało się poważniejsze, niż mogłoby się wydawać. Po incydencie konieczna była interwencja służb medycznych. Majewski udzielił szczegółów w dalszym wpisie na Facebooku, zaznaczając, że choć owad opuścił jego gardło, skutki zdarzenia wymagały konsultacji z ratownikami medycznymi. Służby ratownicze stwierdziły lekkie bzyknięcie gardła. Wypluty owad do końca słuchał monologu, zachwycony pobytem w moim gardle. Dziękuję ekipie pogotowia, pani doktor i panu doktorowi. Podkreślił artysta w swojej relacji w mediach społecznościowych. Chociaż do sytuacji doszło w nietypowych okolicznościach, Szymon Majewski nie stracił dobrego humoru, a jego wpis wywołał żywiołowe reakcje fanów. W komentarzach gratulowano komikowi nie tylko czujności, ale także dystansu do zaistniałej sytuacji. Incydent z udziałem pasażera na gapę to dla Majewskiego kolejna okazja, aby połączyć własne doświadczenia z humorem, który doceniają jego publiczność i obserwatorzy w sieci. Choć zdarzenie mogło mieć poważniejsze konsekwencje dla zdrowia, tym razem komik zyskał jeszcze jeden zabawny epizod, który z pewnością na długo zapamięta.